Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Matt Olech, jesteśmy na moim drugim kanale, a Ciebie prawdopodobnie zdziwiła godzina wypuszczenia tego odcinka. Otóż przez najbliższe dwa tygodnie będziemy się witać tak codziennie i rozmawiać w serii, która nazywa się O poranku.
Manipulacje.
Wiem, że to absolutnie nie pasuje do siebie, ale będziemy rozmawiać o tym, czym są manipulacje, jakie są formy manipulacji i uwaga, jak się przed nimi bronić, ponieważ są firmy, są ludzie, którzy skutecznie manipulują nami. I ten pomysł podsunęła mi jedna z kochanych naprawdę widzek, nie pamiętam twojego imienia, ale wiesz, że cię w tym momencie pozdrawiam. Podsunęła temat, żeby nagrać o tym odcinek, a cóż, no, co powiem, okazało się, że mam tutaj tak naprawdę tematów około dziesięć i można te dziesięć tematów codziennie rano omówić do śniadania. Jaki jest mój cel? I to jest dosyć ważne. Moi drodzy, moim celem nie jest, żeby was zdemotywować, żeby pokazać, że o matko, wszyscy mną manipulują w tym świecie, tylko żeby być świadomym, żeby zainspirować do myślenia, jak pewne sytuacje w naszym życiu wystąpią. Na samym początku, w pierwszym odcinku manipulacji chciałbym po- powiedzieć o tym, czym są manipulacje, o tym, w jaki sposób one wynikają, w jaki sposób się tworzą. Otóż manipulacje bardzo często, w większości wypadków polegają na tym, że my w jakiś sposób automatyczny zaczynamy działać, nie? Ktoś nas jakby tworzy, widzi nas jako drugiego człowieka, ale nagle robi z nas pstryk i my zachowujemy się jak roboty. Według tego, co oni sobie powiedzą, ale nie tylko. Również według tego, co my mamy w głowie, jakie mamy schematy. Że jeśli na przykład powiem A, to muszę powiedzieć B i C. Dla tego przykładu, nie? Że zawsze po A występuje B i C. I tą elementem, tym elementem manipulacji będzie włączenie litery A, żeby nastąpiła i litera B, i litera C. Ja się będę posiłkował notatkami, pozwólcie mi na to, bo będzie ciężko wszystko i wyłącznie z pamięci. I kwintesencja, wywołanie automatycznej odpowiedzi. No i pierwsza forma manipulacji na dzisiaj to przypisywanie pozytywnych cech człowiekowi. Dla przykładu, wyobraź sobie taką sytuację, że ktoś tobie mówi, siedzisz na przykład w szkole, za chwilę masz oddać, nie wiem, pracę domową, za chwilę jest jakiś, nie wiem, fizyka, polski, matma, cokolwiek, nie? Podchodzi do ciebie znajomy i prosi ciebie faktycznie o pracę domową. I dodaje, wiesz co, bo ty jesteś taki dobry, więc mi pomożesz. Idziesz do biura i, i ktoś ci mówi, pracujesz w biurze i mówi ci petent, bo pani jest taka dobra, więc mi pomoże. I co się wtedy dzieje? W umyśle człowieka zaczyna się robić coś na zasadzie, No tak, no ja jestem dobry, no, no przecież, że jestem dobry, no, no tak, dam ci. Zobacz, zrobiła się automatyczna odpowiedź. Automatycznie, no pomyślałeś sobie, tak, jestem dobry, więc ci to dam. Czyli byłeś w jakiś sposób zmanipulowany. Zdarzyło ci się w ten sposób kiedyś, że ktoś przypisał ci jakąś pozytywną cechę? Dobra, okej. Jak się przed tym bronić? Zakwestionować obraz siebie. Powołać się na obiektywne, niezależne okoliczności, które powodują się, że zachowujemy się w określony sposób. Na przykład, masz rację, no racja, jestem dobry, ale generalnie uważam, że spisywanie tych prac domowych jest złe. Powołujesz się w tym momencie na coś, nie? Czyli kwestionujesz obraz siebie, albo mówisz, no czasami jestem niedobry, całkowicie kwestionujesz, albo mówisz, jestem dobry, ale w tym konkretnym wypadku ci nie powiem. Więc jeśli ktoś przypisuje ci celowo pozytywne cechy, znaczy, że jest to manipulacja. Mój drogi, życzę ci miłego, moja droga, lub mój drogi, miłego poniedziałku, żeby ten poniedziałek był inspirujący, a my się widzimy jutro. Nie zapomnij, żeby ten materiał udostępnić teraz, dokładnie w tym momencie, na swojej tablicy facebookowej, bo dla mnie jest ważne to, żeby ten drugi kanał, ten kanał, w którym opowiadamy sobie o różnych ciekawych rzeczach, docierał do jak największej liczby osób. Ja Ci serdecznie dziękuję, życzę miłego poniedziałku i widzimy się już jutro rano. Do zobaczenia.